Witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj Wam przedstawię kompletną kolekcję Panini T-Mobile Ekstraklasa 2012-2013. Były to pierwsze karty Panini wydane w Polsce. Jak zauważycie, będą one miały troszkę niedoróbek, o czym Wam opowiem później. Co ważne, zobaczcie jeszcze, jak się zdobywało karty limitowane. Wyślij 5 pustych saszetek po kartach z kolekcji T-Mobile Ekstraklasa 2013, a otrzymasz w prezencie 5 limitowanych kart z następującymi zawodnikami. I to jest prawda. Normalnie trzeba było wysłać 5 saszetek i te 5 kart limitowanych dostawaliśmy. Kolekcja składa się z 280 kart. Są karty podstawowe z zespołów, ulubieńcy fanów, bramkarze, mistrzowie i te karty limitowane. Tylko nie jest ich 5, a jest ich 7, jak się nie mylę. Zaraz Wam pokażemy. Tutaj mamy jeszcze jak grać. Tak jak wspomniałem, jest to pierwsza kolekcja karciana wydana w Polsce i mają niedoróbki. Zobaczcie, bo jest 9, 10, 11, 12, 13, 14 i pyk, zaczyna się nowa drużyna. Po prostu nie ma tego na jednej stronie, tylko jest to kolejnie. Górnik Zabrze, tutaj jeszcze Predzius na Kulma, Jagiellonia i Korona. Jeszcze Tomasz Frankowski grał. Karty ogólnie, oprócz tych bazowych, mają też takie gwiazdy. Tutaj jeszcze Żewłaków ma. Lech i Lechia, Legia, Piast, Podbeskidzie, Pogoń Szczecin, Polonia Warszawa i Ruch Chorzów, Śląsk Wrocław, jeszcze Mila jest gwiazdą Śląsku Wrocław, Widzew Łódź, Wisła Kraków, Zagłębie Lubin i teraz się zaczynają karty ulubieńcy fanów. To są piłkarze, którzy byli ulubieńcami w tamtym czasie. No, Łukasz Surma w Lechii był bardzo dobry, Podgórski też był ulubieńcem fanów, Gregor Rowlencic, bardzo go kibice na trybunach szanowali. Kosta swego czasu odszedł do Sparty Praga i też tam zło i dobrą karierę zrobił, a potem odszedł do Indii. Tutaj mamy bramkarze, to są tak naprawdę podstawowi bramkarze i każdy jest wypisany. I teraz mistrzowie. Tutaj były najcięższe karty do zdobycia, bo ciężko jest zdobyć na Last Stickerze, tudzież nawet na Allegro ich nie ma, czy eBayu, ale najgorzej mi było zdobyć Maura Meliksona, udało się, także komplet kart mistrzowie. I tutaj właśnie mamy te limitki. Tak, bo było, że Ljuboje, Murawskiego, Meliksona i Milet Szernasza dostaniemy.
Hop, hop. Hop, hop, hop. Tych dostaniemy. Proszę, tych. No właśnie, a tą trójeczkę trzeba było zdobyć. One były w boksie, tak jak zawsze w boksie z kartami. I tu właśnie te niedoróbki, że zobaczcie, tak tutaj jest niby 14 w Bełchatowie, co liczyłem, a pyk, Piast Gliwice ma 13, a Polonia Warszawa w ogóle 12. I to się nie układało, jak zobaczymy, to kompletnie. No ale ogólnie album bardzo ładny. Żałujemy, że w ogóle Panini nie wydaje teraz na Ekstraklasę rzeczy, no ale co zrobić. I swoją drogą ten album kiedyś <laughs> kosztował 20 zł, a nie teraz 40, tak jak teraz. No nic. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.